Oliwka, jesteśmy tuż po premierze filmu Ania. To jest film nie tylko o twojej mamie, ale o całej waszej rodzinie. Jak dzisiejsze wrażenia, bo wiem, że to nie był pierwszy raz, kiedy widziałaś ten film.
Witam wszystkich. Nie, to był mój trzeci raz, ale w ogóle totalnie inne emocje, bo teraz jak oglądałam film, to bardzo na chłodno do tego podeszłam, więc w ogóle nie popłakałam się, co już jest dla mnie dużym sukcesem, bo ostatnio się wylało jakieś morze łez i nie mogłam w ogóle, tak, nad tym zapanować, a to jest jeszcze premiera z Gdyni.
W Gdyni.
Znowu, bo są dwie premiery.
I znowu tam jedziecie.
Tak, jutro rano. Ale bardzo pozytywnie.
Mhm. Muszę skomplementować twoją sukienkę, ale moje pytanie jest nieprzypadkowe, dlatego że wiemy, że jedno z ostatnich wyjść Anny Przybylskiej, czyli twojej mamy, było właśnie w takiej czarnej kreacji. Czy to jest hołd? Czy my to dobrze rozumiemy?
Nie, właśnie nie, wiecie co, to w ogóle jest jakiś, to jest totalny przypadek.
Tak?
Totalny. Ja miałam wyjść wczoraj w czym innym, miałam mieć taki czarny kombinezon też cekinowy, a właśnie finalnie wyszło to, ale nie, to nie było żadną premedytacją, żadną. I właśnie teraz też dużo osób właśnie mówiło mi, że mama miała podobną sukienkę i że wyglądam identycznie. A ja mówię, tak? Tak, kurczę, nie chciałam, ale wyszło jak wyszło.
A jak ty reagujesz w ogóle na te porównania do mamy?
No, trochę jestem już tym zmęczona, bo cały czas to słyszę. Chciałabym się od tego odciąć, bo cały czas coś to za mną chodzi i będzie chodziło przez całe życie. Cokolwiek bym nie robiła, to i tak będzie to za mną. Ale no już w jakimś stopniu chciałabym się odciąć od tego, no bo jednak jest to męczące.